Ja zawsze się boję do ostatniej chwili i uważam, że dopóki konkurs się nie skończy, tak naprawdę wszystko się może zdarzyć. Dopiero kiedy skakała przedostatnia dziewczyna, no to powoli już wierzyłam, że nie wrócę bez medalu. No i co mam powiedzieć? No po Espoo byłam załamana i nie sądziłam, że tutaj będę miała złoto, nie nastawiałam się na to w ogóle i może to był klucz do sukcesu. No i jak skoczyłam 6,60, no, spełnienie marzeń, no na rozgrzewce czułam się fatalnie, ta pogoda nie pomagała, mimo że w tym roku bardzo lubię ciepło. Po dwóch obozach klimatycznych to tutaj jest zbyt gorąco, zbyt duszno i wychodzę tak naprawdę na konkurs, jestem cała upocona. Także było to ciężkie. Wczorajszy dzień też nie bardzo mnie dobrze nastawił, no bo też czułam się fatalnie, dlatego przyszłam z pustą głową na ten konkurs i że skoczyłam tutaj 6,60, jest to dla mnie naprawdę wow. <laughs> Mogę powiedzieć, że w końcu dzisiaj trochę przełamałam się do nawierzchni, bo nie ukrywam, że nie lubię skakać na takim twardym tartanie. Sprawia to, że jestem jeszcze szybsza i po prostu nie umiem sobie poradzić na belce. Ale no dzisiaj się sobie poradziłam, czyli jakby nie ma to chyba jednak znaczenia. Uważam, że to jest nawet lepsze, bo jakby nie sugeruję się żadnym wynikiem, tylko ja otwieram konkurs i to ja rozdaję karty i w Gorzowie też skakałam bodajże jako trzecia i wyszło to dobrze, także jak tu byłam pierwsza, to też byłam zadowolona, mówię, tak miało być, muszę spróbować zrobić to, co zrobiłam w Gorzowie, czyli otworzyć konkurs tak, żebym po prostu mogła już bawić się tym skakaniem. Co prawda 6,33 jeszcze mi tej zabawy nie zapewniało, ale gdzieś tam już po cichu wiedziałam, że na pewno będę miała szansę na 5 skoków. Jeszcze taka mała anegdotka, jak tu jechałam, to mówię do Łukasza, że oprócz takiego mojego marzenia, żeby być na igrzyskach, to mam takie marzenie, żeby trzymać flagę Polski na międzynarodowej imprezie i kiedy dzisiaj mogłam to zrobić, to było to coś niesamowitego. Widziałam to dzisiaj, że mogę zdobyć ten setny medal, że moja konkurencja zaczyna się jako pierwsza, dlatego no super, no <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć.